How doing big time? Dziki Chili, kolejna odsłona włoskiego stylu, to jest makaron z Neapolu. Klasyka gatunku, taki kształt, tak wygląda, raczej nie można dostać u nas w sklepie. Coś niebywałego. Ala mówi, że można dostać. Ala kocha nasz kraj, ja też kocham nasz kraj big time. Na patelni już rozgrzewamy oliwę. Ciach, szybka akcja. Kroimy ostre chili z działki, zielone jest świeżutkie, nawet nie zwiędło. Do tego dochodzi czerwone jeszcze resztka. Wiele ząbków fajnego czosnku. E, cudowny zapach, cudowny aromat. Czosnek zawsze będzie w moich daniach, chyba że to będzie tiramisu, to może jakoś się uda go ominąć. Bardzo ważna sprawa to jest czerwona papryka. Tu mam małą czerwoną paprykę, całą kroję w cienkie paski. Papryka leci w cienkie paski. Kroimy szybko, bawimy się na poważnie. Wciąż żyjemy Włochami, wciąż żyjemy wspomnieniami. Mam nadzieję, że już niedługo uda się skręcać pierwsze filmy w kolejności. Będzie to na pewno pierwszy przystanek, czyli Bolonia na dziko. Pierwsze wrażenia z innego świata, z innej cywilizacji. Na pierwszy ogień czerwona papryka, cała w paski i ona się rozgrzewa. Co mogę powiedzieć? Gotujemy na całego, niedługo zbliżają się dni ceramiki bolesławieckiej, wielkie święto, wielkie akcje, cudowni artyści, cudowna, że tak, pra, że tak powiem, praca ludzkich rąk. Czosnek i chili trochę później, by zachowały, że tak powiem, swoją świeżość i nienaganne walory smakowe. Szpinak cały wchodzi, raz i dwa. Będziemy również potrzebowali kawałek żółtej cukinii, kostkę. Zieloną cukinię chyba dostanie ode mnie Maciek. To zaczyna powoli się rozpuszczać, to powoli zaczyna wyglądać inaczej. Będziemy to ściągać. Ściągnięte, patelnia czysta, odrobina resztka, można powiedzieć, naszej oliwy z Włoch. I zrobiło się przykro, bo to już jest końcówka, czyli jest bardzo wyraźny znak, że trzeba tam jechać, jechać raz jeszcze. Dobra, leci. Tutaj wchodzi około pół kilo łopatki wieprzowej mielonej. Teraz trzeba nad tym popracować, rozdrobnić, aż to się lekko wytopi. E, pozdrawiam wszystkich.
Może już niedługo jakiś odcinek z działki. Może już niedługo jakiś odcinek z treningu. Będziemy doprawiać i to będzie pieprz i sól. Posypujemy odrobiną mąki. Mieszamy. Nabiera koloru. Mąka ma się spocić. Takie są zasady mąkowania, pracowania na kuchni. Kuchnia z jednej strony jest banalnie prosta, z drugiej strony banalnie trudna. Wlewamy białe wino Chile wytrawne. Jest resztka. Mięso się zagęszcza. Mięso zaczyna nabierać w pewnym sensie dojrzałości, ale też delikatności. Do mięsa wchodzą warzywa, szpinak, czosnek, chili. Wspaniale się to wszystko teraz przerobi. Następnie kawałek cukinii i czarne oliwki. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Patrzcie na te kolory. Kombinacja niezwykła, kombinacja inna. I w tej chwili wlewam całą śmietanę trzydziestkę, kremówkę, dwieście gram. Do tego wszystkiego, ponieważ nie było przyprawiane dość mocno, pieprz. Uwaga, i sól. To się już fajnie przepracowuje, ale żeby zagęścić, jeszcze trochę parmezanu. Makaron pracuje. Teraz podgrzewam lekko mięso. Będzie twarde, będzie soczyste. Nie będzie takie ciapowate, będzie naprawdę fajne, wymierzone. W sam raz, jak to niektórzy mówią, punkt. Uwaga, odlewamy. Tym razem trochę inaczej, bo pierwszy będzie wchodził makaron z tą wodą, tak? A na to wszystko, drodzy fani, wchodzi tutaj wszystko, czyli nasze, nasze mięso z tym sosikiem, ze szpinakiem. Pięknie to wygląda. Tak. Tak. I parmezan. Patrzcie, jak to wygląda. Można sobie to rozrobić, bo tak też podajemy, tak też serwujemy. Mm. Jest to po prostu wyśmienite. P A.